Najwyższy czas ulepszyć ten mój statek, dlatego przybyłem na targowisko w multiversum. Cześć, witam was moje fany w kolejnym mocku na moim kanale. Tak, wiem, chwila tych mocków nie było, ponieważ no, była tutaj seria Mix od A do Z, gdzie zajmowałem się odbudowaniem mixa na waszych oczach. To był taki fragment biznesowy, jednakże stary content tutaj oczywiście wraca, a on sobie nigdzie nie idzie, nie odlatuje niczym cudowny statek z Lego Explorera, chociaż pamiętajcie, że ja go tej recenzji trochę zjechałem, bo ma on kilka, no, niedoskonałości, to delikatnie powiedziane, no bo tu po prostu są takie błędy, że aż oczy po prostu bolą. No i dlatego, moi drodzy, w mojej głowie, znaczy w mojej głowie już od dawna powstało tak zwane multiversum. Nie jest to coś autorskiego, bo niejednokrotnie się z tym spotykaliśmy i może mój mocek dzisiaj nie jest popisowy, ale pewne rozwiązanie w nim jakby proponuję i bardzo ono mi się znowu podoba, dlatego zaraz wam je zaprezentuję. No tak jak mówiłem, tutaj na pewno nie tylko trzeba by było poprawić ten tutaj element, tutaj te z dołu, plus jeszcze kilka mniejszych poprawek by się znalazło, fajnie jakby to się kręciło, ale można by też ogólnie go jeszcze jakoś polepszyć. W związku z tym nasz tutaj badacz, nasz tutaj, no właśnie, czemu to nie podróżmen podróżuje tym statkiem, co? Chyba że to jest jakiś paś podróżmena, no nie wiem. Natomiast nie bez powodu jest to, że jest serii Time Cruisers pochodzącej z lat dziewięćdziesiątych i zajmujących się podróżami w czasie, przybył do multiversum. Multiversum jest to miejsce, gdzie mieszają się wszystkie uniwersa, wszystkie, dosłownie wszystkie. No i tutaj właśnie na targowisku mamy tylko fragment tego targowiska i pięć takich stanowisk, które tutaj tak naprawdę właśnie po coś są, po coś są, by w sensie, po to w sensie by sprzedawać po prostu swoje artykuły. No i on stwierdził, że nie ma lepszego miejsca, by ulepszyć pojazd niż właśnie to miejsce. Więc jakimi pięcioma tutaj miejscami się dzisiaj spotykamy? Tak jak mówiłem, multiversum jest miejscem, jest to takie miejsce, gdzie każdy z każdego świata może przybyć i tutaj mieszają się tylko kultury, serie i tak dalej. Moi drodzy, na pierwszym stanowisku znajdujemy nic innego jak tutaj Aquazone. Seria z lat dziewięćdziesiątych, przegenialna seria podwodna z lat dziewięćdziesiątych. Moim zdaniem nic lepszego od tamtych czasów podwodnego się nie ukazało. No i City oczywiście dodając to, co dodaje teraz, no nie jest do końca oczywiście to to samo, co byśmy chcieli widzieć. Jak widzicie, tutaj tak wygląda stanowisku. Co on ma zaproponowania? No cóż, klasycznie dla swojej serii noże, to są jeszcze te chromowane noże oraz mm, tutaj wirniczki, no bo jak to bez wirniczków. Dalej mamy drugie stanowisko, na którym znajduje się Lego Friends. Tak jest, takie uniwersum też również tutaj znalazło miejsce dla siebie. Lego Friends oczywiście we swej całej pstrokatości. Co ona oferuje koleżanka z Lego Friends? Oferuje ano króliczki, chomiczki, oferuje kotki, pieski, e, ko, e, wiewióreczki, no i nic innego. Ona, wiecie, nie będzie jakaś tutaj taka, że będzie proponowała broń. Ona proponuje tego typu, byś po prostu zabrał na swój statek jakiegoś kotka, pieska. Daj mu piękne, wspaniałe życie u boku pana, u kogo, kogoś, kogo będzie kochał. Nie broń, pieski. Super w ogóle stanowisko. No właśnie, stanowisko numer trzy. Jest to stanowisko, które zajmuje nam tutaj Ice Planet, Ice Planet, który, no właśnie, a nawet tutaj ma taki daszek troszkę, żeby mu śnieg tam nie sypał. Jak widzimy, wszystko w lodowym klimacie. Również mamy tutaj, jak widzimy, piły z pił nawet zbudowane, no wiecie, taki surowy klimat, tam trzeba sobie jakoś radzić, w związku z tym z elementów wyposażenia on zbudował to stanowisko, czyli ze swoich pił. Również piły łańcuchowe to jest to, co on tam oferuje na tym stanowisku. No jakże to statek do podróżowania w czasie bez pił. Plus tutaj u góry jeszcze widzimy takie elementy do rozgrzania się gdzieś na tym lodowym pustkowiu. To są oczywiście elementy grzewcze i posiadając takie na statku masz pewność, że nigdy nie zamarzniesz. Ale jeżeli jest ci zimno, no to może zapraszam na stanowisko obok, czyli Lego Pirates. Klasycznie mamy wodę, klasycznie mamy piaseczek, no i mamy co tam mamy? Mamy małpę, która co, co, czy ta małpa sprzedaje trunki? Halo! Ej! Jesteśmy na kanale dla dzieci, nie możesz tu sprzedawać trunków! Ta małpka sprzedaje orężadę na tym stanowisku, jednakże ciepła orężada mogłaby rozgrzać gościa z Ice Planet. No u góry mamy zbudowane oczywiście z tego, co piraci często znaleźli pod ręką, czyli jakiś bambusów, drzewek, no i liścia palmowego stanowisko, a na górze jeszcze klasycznie dla piratów jest papuszka. Dalej, jeżeli sobie pojedziemy, no to tutaj cóż, castle, no cóż może zaproponować zamek, jeżeli nie brutalne rozwiązania siłowe i bronie. Mamy kołczan, mamy miecz, mamy dwie tutaj, jak widzimy, kusze po bokach, pewnie by się świetnie sprawdziły do przytwierdzenia w tym statku. Wszystko ceglano, budowlano, murowane, kamienne bardziej jeszcze może, bo to jeszcze nie, nie, jeszcze bardziej nawet powiedziałbym kamienne. No i tak prezentuje się te pięć stanowisk, jednak co zdecydowanie bardziej ważne, tutaj jest to system łączeń. Jak widzicie, zrobiłem to oczywiście na tych zawiasach kulkowych. No i w tym momencie każde stanowisko możemy sobie rozdzielić, możemy przemieszać ich kolejnością, możemy tę kolejność zmieniać i ba, jak widzicie również stanowiska zakończyłem czymś takim jak kolejne kulki. Możemy dalej rozbudowywać sobie to, to targowisko, co uważam za świetny temat, bo przecież jest tyle, kurczę, świetnych serii i kurczę, a widzicie, bo to się robi w tym kształcie, aż mnie kusi, żeby kiedyś zrobić więcej tych stanowisk i zrobić z tego pełne koło. No kurczę, chyba kiedyś to zrobię. Jest przecież tyle wspaniałych serii, no chociażby wspomniane Time Cruisers tutaj, ale przecież mamy jeszcze Star Warsy chociażby, których też K B L-owo można świetnie tutaj pojechać. Mamy przecież tyle innych Rescue, mamy Western, ma, no po prostu serii, które mógłbym tu wymieniać. Okej, mam wymieniać Western, Space klasyczny, M-Tron, City z lat dziewięćdziesiątych, Fabuland, Alpha Team, kurczę, nawet takie Belleville. Ileż tych serii, no mógłbym tu wymieniać wam godzinami, ale ileż tych serii mamy genialnych i kurczę, nieraz ukazywało się u mnie na K B L-u i nawet mówię tutaj ten Time, Ghost Time Cruisers jest tutaj wymowny i kurczę, co by tutaj dużo nie gadać, no chciałoby się, żeby K B L wrócił, więc kurczę, właśnie, kurczę, jak myślę o tych wielu wspaniałych seriach, ile serii było kiedyś cudownych w LEGO, ile było wspaniałości i ten targ tutaj pięknie też to jakby pokazuje, że aż by się chciało do tego K B L-a wrócić, ale wiecie, w sumie kurczę, przecież byłem ten, ej, może jest już sto komentarzy, czekajcie, sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto! Jest, moi drodzy, mamy to! Jest sto komentarzy, K B L wróć! K B L więc wraca. Jeżeli nie chcecie go przegapić, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonem, a wtedy nie przegapicie tych pięknych K B L, jak ja o tych wszystkich zestawach myślę, ależ mnie tej dzisiejszy mocek wsparł uff, w tym myśleniu. Dzięki, że byliście, do zobaczenia wkrótce, więc w kolejnych, bo już w poniedziałek pierwszy K B L! Bye!